Serwus, siemaneczko wszystkim oglądającym ten materiał. W dzisiejszym filmiku, odcinku pokażę, w jaki sposób uzyskać utrzymującą się obecność, o takie coś. Będzie nam do tego potrzebny ołtarz Mitry pierwszego poziomu lub jakiegokolwiek, może być nawet trzeciego. Będziemy potrzebowali symbol Mitry, który produkujemy za pomocą gałęzi sztabki żelaza. O, przy okazji ukończymy etap podróży. I tutaj symbol Mitry. Wytrzymałość 100, przedmiot święty, rytualne plony. Czyli będziemy dostawać utrzymującą się obecność z każdego NPC-ta, człowieka zabitego i uderzonego tym symbolem Mitry. Oczywiście w późniejszym rozwoju gry będziemy mogli ulepszyć naszego kapłana Mitry, naszą kapliczkę Mitry na poziom drugi, trzeci i tutaj powiedzmy, że czwarty, żeby móc robić ulepszoną wersję symbolu Mitry oraz broń od tego boga. Ulepszony znak Mitry charakteryzuje się tym, że ma o wiele więcej wytrzymałości niż zwykły symbol Mitry. I to właśnie w zasadzie tyle. Nic specjalnego nie dodaje, nic nie zwiększa możliwości wydropienia większej ilości utrzymującej się obecności. Jeszcze pokażę, tak wygląda kapliczka Mitry na pierwszym poziomie. Żeby ulepszyć na drugi poziom, potrzebujemy cegły, przejawy wiary, obrobione drewno i żelazne wzmocnienia. Oczywiście im większy poziom, tym powiedzmy, że trudniejsze do zgromadzenia materiały, a przejawy wiary pozyskujemy w sposób, że rzucamy takie utrzymujące się obecności te, nie wiem, duszyczki, na co to może wyglądać, i produkujemy ambrozję, która chyba jest najbardziej opłacalniejszą rzeczą, jaką możemy wyprodukować w kapliczce Mitry, ponieważ możemy jeszcze wyprodukować ofiarę Mitry, co nam daje tylko punkcik.
Jak oddaje nam tylko punkcik przejaw wiary. A taka ambrozja może nas leczyć równie dobrze jak niejedna mikstura z aloesu. Tak wygląda kapliczka Mitry na drugim poziomie. Jest taki troszkę większy posąg, już trochę bardziej wyryty z kamienia. Więcej potrzebujemy bardziej zaawansowanych materiałów jak stalowe wzmocnienia, wzmocnione cegły oraz obrobione drewno na drugi poziom. I możemy też więcej rzeczy wyprodukować, jak na przykład ciuszki, czy tam ubrania z mitry lub posąg orzeźwienia o wiele tańszy niż jakaś studnia. No i to samo co wcześniej. I na poziomie trzecim nasza kapliczka Mitry emanuje z siebie taki promień w niebiosa. Jest widać, że już chyba na maksymalnym poziomie, ponieważ jest pozłacany jeszcze dodatkowo nasz ołtarzyk. No i tutaj już nic nie trzeba ulepszać, tutaj możemy mieć błogosławiony symbol Mitry, czy jak to się tutaj to nazywa. No, możemy wykuć tutaj laskę Epimetreusa, która jest dosyć silna. O, 51 obrażeń, 9 przebicia pancerza, zasięg ponad 1000 wytrzymałości. No. Jako że większość już omówiłem, to teraz przejdę do pozyskiwania utrzymującej się obecności. Dobrze, wystarczy, że teraz zabijemy takiego NPC-ta. O, dosyć szybko padł. O, i bierzemy taki symbol Mitry. Raz go uderzamy i dostajemy jeden punkt utrzymującej się obecności. O, tutaj mi się pojawił na pasku akurat, bo nic tutaj nie trzymałem. Taka utrzymująca się obecność, zanim zniknie, ma godzinę czasu, także trzeba się śpieszyć, jeżeli chcemy zbierać w dużych ilościach tych punkcików. Uderzając więcej razy ciało takiego NPC-ta, więcej nam nie wypadnie takich obecności, tych utrzymujących się obecności. To jest tylko jednorazowe na jednego NPC-ta.
Także to tyle w tym materiale. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapkowania, ponieważ dla mnie to jest oznaka, że film się przyjął lub też i nie. O. Trzymajcie się, na razie, cześć.